Siemaneczko widzowie, z tej strony UlicMajster, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak montować w DaVinci Resolve. Pokażę wam, jak pobrać, a następnie jak zmontować film. Pokażę wam takie najprostsze funkcje, ale również te bardziej skomplikowane, no i ogólnie te najbardziej użyteczne. Zatem wchodzimy sobie w przeglądarkę i wpisujemy DaVinci Resolve pobierz. I niech sobie ktoś nie pomyśli, żeby wejść na Blackmagic Design, czyli oficjalną stronę wydającą DaVinci'ego Resolve. Nie, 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 nie wchodzimy tutaj, ze względu na to, że jak wejdziemy tutaj i zechcemy pobrać naszego pana DaVinci'ego, wybierzemy odpowiedni system, to proszę, co się pokazuje. Ja na przykład wolałem tego uniknąć, więc nie wchodzimy na to. Nie, nie. Wchodzimy na to. Tutaj klikacie sobie pobierz teraz. Jeśli pobieranie wam się nie rozpoczęło, tak jak mi, klikacie tutaj i teraz wam się rozpoczyna. Ja sobie to pobiorę i widzimy się za chwilę.
5 minutes later.
Dobra, a więc plik mi się pobrał, więc teraz otwieramy sobie folder. Na Windowsie 10, bo wiem, że niektórzy jeszcze z was może mają, będzie szło to tak samo. Więc wchodzimy sobie po prostu w to i czekamy, aż coś się pojawi. Ja akurat nasz program mam już zainstalowany, tylko po prostu nie mam najnowszej wersji, więc u mnie będzie to zamiana wersji, lecz u was może to być całkowicie nowe pobranie. Klikamy oczywiście tak. Klikamy sobie to. Instalujemy. Program nam się instaluje. Po chwili klikamy Next. Wielu z was może się to dłużej ładować. Klikamy I accept oczywiście. To jest ta cała licencja, zawsze się to klika. Klikamy Next. Tu możecie sobie wybrać folder, jaki chcecie, gdzie wam się zainstaluje. No ja tam bym nie zmieniał, ale jak kto woli. Na przykład jak ktoś ma dwa dyski, to niech sobie weźmie na ten, na którym ma miejsce. Dajemy Next, dajemy Install. I czekamy. No i klikamy Finish. Installation complete. Teraz wyszukujemy sobie nasz program DaVinci Resolve. Odpalamy. Continue. Języka polskiego w DaVinci Resolve niestety nie ma, dlatego wybierzcie angielski, chyba że chcecie jakiś chiński. To proszę bardzo, ale ja wolę jednak angielski. <laughs> Odpalamy. Tu są moje tajne projekty, więc do nich nie będziemy się zagłębiać. Jeśli chcecie stworzyć nowy projekt, to oczywiście klikamy sobie New Project. Wybieracie sobie nazwę, lokalizację, gdzie chcecie, żeby on wam się zapisał. I tak on się zapisuje w programie, więc ja bym tutaj nie kombinował. Więc dajemy Create. No i proszę. Pokazał nam się taki oto ekran. Więc tak, na początek dodajmy sobie film. Niewstawiony jeszcze film z LEGO Fortnite'a na wspólny kanał. Wbijajcie link w opisie. Więc tak, mamy już nasz film. Wchodzimy w tą trzecią zakładkę na dole, bo z tej drugiej już nic nie potrzebujemy. Wchodzimy sobie tutaj. Przeciągamy nasz film na linię. I w tym momencie jest tak. Wielu z Was może mieć tutaj dwa ekrany, więc jeśli chcecie mieć jeden, klikacie tutaj. Zaś jeśli chcecie mieć dwa, no to sobie zostawiacie, tak? To jest raczej oczywiste. Tutaj możecie sobie też edytować scrollem wielkość, pomniejszać, powiększać. Możecie również dopasować fit i wtedy automatycznie program Wam dopasuje. Możecie sobie tutaj przeciągać w zależności od tego, jak chcecie. Tutaj również macie taką możliwość. Także tutaj do niczego nas nie ograniczają. Te zakładki po lewej, to tutaj mamy Media Pool, to oczywiście pole z mediami, których używamy. Effects to są efekty, przejścia, blury, teksty i takie rzeczy. Index to takie coś. Sound Library to trzeba tu pobierać specjalnie. A Keyframes to też tego nie będziemy potrzebować na początku. Ja polecam Wam takie opcje, czyli Media Pool i Effects, bo tamtych trzech nie potrzebujemy i ułóżcie sobie to w taki sposób, będzie Wam wygodnie. Dobrze, zacznijmy sobie od tego. Wybrałem już moment, w którym chcę przeciąć nasze nagranie. Wybieram to narzędzie, przecinam. Jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, a mianowicie ta ikonka zespolenia. Jeśli ją wyłączycie, zrobi się szara, będziecie mogli oddzielić wideo od audio. Jednak jeśli to włączycie, nie będziecie mogli oddzielić wideo od audio. Ja polecam sobie to po prostu włączać, wyłączać w potrzebnych sytuacjach. Jeśli oczywiście chcecie usunąć dany fragment, no to możecie albo kliknąć na niego i kliknąć backspace, albo zaznaczyć po prostu przytrzymując lewy przycisk myszy i jeżdżąc kursorem i wtedy backspace. Oczywiście tak samo działa to z przesuwaniem, tylko nie klikacie backspace'a, tylko lewym przyciskiem myszy przesuwacie po naszej osi czasu. Zacznijmy nasz montaż. Pokażę Wam teraz, jak zrobić przybliżenie, czyli przybliżymy sobie moją twarz wraz z napisem Ulicmajster, czyli wybierzmy sobie moment. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Fortnite'a. Dzisiaj jest ze mną Strojny Korek.
Dobrze, prosimy dotąd. Klikamy na to lewym przyciskiem myszy. Wchodzimy w inspektor. Ten inspektor będzie dla nas niezwykle istotny w dzisiejszym odcinku. Zoom, czyli coś, co odpowiada za powiększenie bądź pomniejszenie naszego obrazu. My chcemy sobie to powiększyć bez żadnych dynamicznych zoomów, więc dajemy w moim przypadku 3350. Position to oczywiście pozycja, więc jeśli chcemy sobie dosunąć, to możemy w bok, możemy w dół, w górę. Te przyciski odpowiadają za reset. Te zaraz pokażę, do czego służą, ale to pod koniec tego odcinka, więc nakierujmy sobie jeszcze pozycję, czyli powiedzmy te 2255. Dajmy sobie wysokość na 70. Wyjdźmy z inspektora i zobaczmy. Siemaneczko widzowie, z tej strony UlicMajster, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Fortnite'a. Dzisiaj jest ze mną Strojny Korek.
Witam.
No i bomba. Tak więc wiemy już, jak robić przybliżenia. Teraz nauczmy się robić dynamic zoomy, czyli dynamiczne przyspieszenia, czyli dynamiczne przybliżenia i oddalenia. Są na to dwa sposoby. Jeśli chcecie najbardziej w stylu tego programu, znaczę sobie tu już naprawdę dowolny fragment filmu, to możemy to po prostu zrobić tak. Dynamic zoom. Dynamic zoom nam troszeczkę powiększa tutaj obraz, więc jeśli chcemy zrobić to dobrze, to musimy go sobie troszeczkę zmniejszyć zoomem. On zawsze góruje nam o 200 do góry, więc ja preferuję na przykład zacząć od 600 i żeby nam program nakierował do końca, więc będzie to tak.
Witam. Witam.
Jeśli zaś chcemy to zrobić inaczej, czekajcie, zresetujemy sobie to. Możemy to zrobić również w drugi sposób, a mianowicie sposób, którego jeszcze będziemy używać. Chodzi tutaj o ten kryształek. Chodzi tu o to, że ten kryształek na przykład ustawmy sobie tutaj, na początku, na samym początku. Sam początek tego oto pocięcia. Ustawiamy sobie 800. Idziemy na koniec i ustawiamy tutaj 500. I zobaczcie.
Witam.
Poczyniła się magia. W tym momencie powoli nam się zmniejsza tutaj zoom. Więc tutaj naprawdę można kombinować, ale polecam wam trzymać się tych linii, polecam wam po prostu przecinać w danych momentach, a nie jeździć po sekundach, bo po prostu jak sobie podniecie, to będzie wam później łatwiej. Tak samo jest z przybliżaniem, więc zresetujmy sobie nasz postęp tutaj.
Zróbmy Dynamic Zoom i oczywiście tutaj mamy oddalanie, ale jest jedna rzecz. Musimy sobie to rozwinąć i kliknąć Swap. W tym momencie ekran zacznie nam się przybliżać.
Witam.
Co to się stanęło?
No i oczywiście jeszcze wam pokażę tym drugim sposobem, czyli sposobem czasami bardziej użytecznym, czyli robimy sobie diamencik. Powiedzmy zrobimy sobie 1000, zrobimy sobie również na końcu 2000 i przetestujemy.
Witam. Witam.
Prawda, że proste?
No?
Jeszcze wam pokażę, jak rozciągnąć nagranie, przeciągnąć. Jeśli chcemy skrócić jedno, czyli na przykład chcemy skrócić to od początku, to musi być taka ikonka ze strzałką w lewo i wtedy ciągniemy po prostu w prawo. Możemy też ciągnąć w lewo, możemy też rozszerzać, ale nie zawsze jest to możliwe, bo gdy nagranie się kończy, to program automatycznie nam to blokuje. Jeszcze jedna ciekawa funkcja naszego DaVinci'ego Resolve'a, czyli magnesik. Jeśli wyłączymy magnesik, to program nie będzie nam się trzymał tych oto tutaj przerw w nagraniu i będziemy po prostu sobie jeździć po osi czasu.
Witam.
Zaś jeśli to włączymy, to będzie nam się po prostu chwytał pocięć. Ja jestem fanem korzystania z magnesu, ale jak kto woli. No dobrze, a więc teraz jak zmienić dane dźwięku? No to oczywiście klikamy sobie na dźwięk. Volume to oczywiście nasz dźwięk, jeśli damy go głośniej, to możemy troszeczkę usłyszeć za głośno film.
I dzisiaj zbudujemy sobie farmę.
Lecz jeśli damy sobie ciszej, to znowuż możemy filmu nie usłyszeć.
W sensie nie zbudujemy, tylko odbudujemy zniszczoną farmę na zaginionej.
Możemy sobie dać na minus 30 i wtedy już prawie nie będziemy filmu słyszeli. Teraz zatem pokażę wam, jak dodać tekst. Wchodzimy sobie w Titles, wchodzimy w tekst, przeciągamy tekst, łapiemy go w miejsce, w które chcemy go dodać, puszczamy lewy przycisk myszy i mamy to. Mamy tekst. Tutaj w settings oczywiście wszystkie opcje, wszystkie zoomy, position, kryształki, wszystko działa tak jak tam. Tutaj możemy sobie oczywiście wpisać, co chcemy. Powiedzmy, zrobimy sobie tak. Ja oczywiście pobrałem sobie różne czcionki, na przykład Luckiest Guy. Tej czcionki normalnie w tym programie nie ma, nie liczcie na to, że będzie, bo nie ma jej. Musicie sobie ją pobrać z internetu. Ja pokażę na jej przykładzie wam, ale jej po prostu w tym programie nie ma. Tu oczywiście size to rozmiar, wiadomo. Chyba większość z was zna to słowo.
Możemy sobie tu również zmienić rozmiar, ale jest to rozmiar poświaty. Dajemy sobie poświatę, to tak, tu możemy sobie ją dać wewnątrz, ale jak klikniemy outside only, to ona da nam się na zewnątrz. I zobaczcie, ona jest, ale ona jest strasznie mała. Niestety większej się nie da. Jeszcze jedna funkcja tekstu, na którą chciałbym zwrócić waszą uwagę, czyli dajemy sobie na przykład taki cień za tekstem. To musimy zjechać niżej w Drop Shadow, wyłączamy blura, zobaczcie, robimy sobie cień. Opacity dajemy na 100 i zobaczcie, możemy sobie przesuwać cień tekstu tak, jak nam się podoba. Możemy go nawet wyjąć z kontekstu, ale tego robić nie polecam. Polecam wam, nie wiem, na 25 czy coś, żeby to jakoś wyglądało. No i powiedzmy tam te 5 w bok czy coś, żeby jakiś tam ruch pomiędzy tym był i żeby to wyglądało po prostu. Jednak jest jeszcze jedna fajna funkcja. Wyłączmy sobie już to, zresetujmy to i wystarczy dodać height i zobaczcie, będziemy mieli takie pogrubienie trochę naszego tekstu. Width to jest funkcja, która służy za rozszerzanie albo zwężanie, zobaczcie. Opacity to oczywiście przezroczystość, więc jeśli chcemy ją większą, to polecam. Corner radius to jest zakrzywienie. Ja polecam bardziej to zakrzywić tak w kółko. O tak na przykład. Height wysokość. No i w tym momencie możemy sobie po prostu to mieć na tekście. To się nam z tekstem przesuwa. Teraz pokażę wam, jak zrobić przyspieszenie filmu, czyli coś, czego używam chociażby, gdy montuję Lego Fortnite'a. Coś, co się przydaje właśnie w takich grach, więc pokażę wam to. A więc tak, wybieramy sobie fragment, który chcemy przyspieszyć, obcinamy go z jednej i z drugiej strony. Usuwamy dźwięk, czyli krok, który jest nieoczywisty, ale jakże pomocny, bo dźwięk razem z ekranem nie będzie nam chciał wejść w przyspieszenie. Więc tak, klikamy sobie na to, klikamy, wchodzimy w inspektora, wchodzimy w Speed Change tutaj w wideo i tak, sprawa wygląda następująco. Klikamy sobie Ripple Timeline. Ripple Timeline to jest funkcja, która jakby powoduje, że oś czasu przyspiesza się wraz z biegiem naszego filmu. Więc tak, jeśli chcemy zmienić szybkość naszego filmu, to oczywiście bierzemy sobie Change Speed tutaj i suniemy sobie 200, to jest na przykład razy 2, więc przyspieszmy sobie to razy 2 i zobaczmy, jak wyszło.
No i proszę, mamy film przyspieszony. Ten film się przysunął, więc jest tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Teraz cofnijmy sobie to doskonale. Wyłączmy Ripple Timeline i teraz wam pokażę, jak tutaj to będzie działało. Bez tej funkcji. To się przyspieszy, ale timeline nie pojedzie za nami. Natomiast w przypadku, jeśli bez Ripple Timeline będziemy chcieli cofnąć przyspieszenie filmu, to on się nam nie cofnie. On zostanie. Dlatego przy cofaniu zdecydowanie potrzebna jest funkcja Ripple Timeline. W takich przypadkach po prostu wchodzimy sobie Ripple Timeline, dajemy na 100 i to nam po prostu przesuwa to z powrotem, ale my mamy sobie ten film z powrotem w tym stanie, w jakim chcemy go mieć. Więc tak, jeśli chodzi o przyspieszanie filmów, to możemy go naprawdę przyspieszać w nieskończoność miliardów sekund. Ale nie polecam wartości wyższych niż 1000. Chyba że robicie na przykład serię Minecraft Timelapse, no to wtedy wiadomo, nie? Że wiadomo, że wtedy będziecie potrzebowali przyspieszeń o dużo większej mocy. Tak jak na przykład ja. Wtedy dajecie sobie więcej. Jednak muszę was ostrzec przed jedną rzeczą. Dajmy sobie powiedzmy 2000 i zaraz zobaczycie, co się stanie na ekranie. Zobaczcie, odtworzę sobie to, kawałek. Zobaczcie, jakie moje FPS-y są wywalone. Zobaczcie, że jak zatrzymuję film, pojawia się coś zupełnie innego, coś zupełnie z innego momentu. Pojawia się zupełnie inny moment i tu nie wiadomo skąd. To wszystko dlatego, że program nie ogarnia odtwarzania w tak szybkiej prędkości. Jeśli macie jeszcze gorszy sprzęt od mojego, to odczujecie to jeszcze bardziej. A ja na szczęście dysponuję takim sprzętem, więc mam szczęście. Ale nie polecam tych większych przyspieszeń, jeśli chcecie sobie to przetestować bez konieczności najpierw wyrenderowania filmu i obejrzenia go z innego programu odtwarzającego, czyli na przykład odtwarzacz multimedialny, czy chociażby już po wstawieniu na YouTube'a, jeśli nie będziecie chcieli go sprawdzić. A więc teraz pokażę wam jeszcze dwie funkcje przyspieszania, bo w przyspieszaniu kryje się również spowalnianie. A mianowicie, widzicie, tutaj mamy wartość 100. Jest też tutaj wartość 0. Wartość 0 to jest wartość, która jedzie normalnie, ale przez czas podzielony przez 100. Żebyśmy chcieli spowolnić film, to na przykład robimy sobie, przewijamy, ale nie do zera, tylko do na przykład 50. Teraz film spowolnił nam się dwukrotnie i przez to dwukrotnie rozszerzył. Więc jest teraz dwa razy dłuższy i wygląda to mniej więcej tak. Więc film jest wyraźnie spowolniony. Teraz pokażę wam również, jak zrobić, żeby film odtwarzał się od tyłu. Czyli musimy zjechać na minus. Dajmy sobie minus 100, czyli minus na normalnej prędkości.
Proszę, cofamy się. My się cofamy. Zobaczcie, ja tu lecę na lotni nie wiadomo jak. To jest cofnięcie się. Zobaczcie, ten film nam tu ładnie się cofa. Jest to nienaturalne, ale to jest naprawdę ta sama prędkość. Tylko po prostu widać to inaczej. Ja też myślę, że to jest nienaturalne, ale to jest naturalne. Teraz dajmy sobie na przykład minus 200. To będzie dwa razy szybciej na minusie. Zobaczcie. Więc tak oto możemy edytować przyspieszenie. A teraz przejdźmy już do kolejnej funkcji. Zabierzmy się za kolejną fajną funkcję, czyli od czarnego do jasnego. Ja sobie to tak nazwałem. Czyli łapiemy za ten taki haczyk na początku, bądź na końcu, to działa w dwie strony. Ustawiamy na tyle, ile chcemy, czyli powiedzmy plus 2,01 to będzie na 2 sekundy i 1 milisekundę. W takim razie odpalamy sobie film.
Siemaneczko widzowie, z tej strony UlicMajster, witam.
Jak widzicie, stopniowo on się nam pokazywał. Teraz wam pokażę, jak dodać blura. Usuńmy sobie już to, bo to nie jest nam do niczego potrzebne. Nawet nie musimy tutaj zaznaczać. Wystarczy, że wejdziemy w Resolve FX. Wejdziemy w, na przykład weźmy sobie box blura. Naciągnijmy na to. No i proszę, mamy naszego blurka.
Siemaneczko widzowie.
Możemy sobie tu edytować, czy chcemy go wyraźnego, czy niewyraźnego. Możemy go tak edytować, że naprawdę można tu oczopląsu dostać, ale możemy też go wyłączyć po prostu, nie usuwając go z filmu. W DaVinci Resolve mamy również różne fajne funkcje. Odpalmy sobie projekt Historia Lego Fortnite. Swoją drogą polecam, bo historia jest całkiem ciekawa. Wszystkie voiceovery czy starsze screeny są niestety pousuwane w związku z moim brakiem pamięci na dysku, ale jest tu kilka rzeczy, które zostały zachowane, no bo jednak jak to miało nastąpić? Tak jak na przykład o te strzałki tutaj w tym miejscu. Zaraz wam pokażę również, jak edytować kolor, tak jak tu zrobiłem to na czarno. Ale to za chwilę. Zobaczcie sobie, że tutaj dodałem efekt, który nazywa się Push. Można go znaleźć w Video Transitions, tutaj w kategorii Motion. W kategorii ruch znajdziecie push, znajdziecie slide, możecie sobie obczaić, na czym one polegają. Powiem wam tyle, że push wypycha po prostu swojego poprzednika, natomiast slide nachodzi na niego, ale go nie wypycha. Teraz wam pokażę, jak zedytować kolor. Czyli powiedzmy, zrobimy sobie to o tutaj, na naszej planecie, na naszej ziemi z napisem Lego Fortnite, bo tutaj przy niej musiałem dużo rzeczy robić. Wchodzimy w piątą kategorię od lewej na dole.
Ona się nazywa Color. Ona dotyczy kolorów, jak sama nazwa wskazuje. Więc jeśli chcemy, żeby to była ziemia, to musimy wybrać ziemię. Musimy dobrze wiedzieć, która to jest ziemia, żeby przypadkiem się nie pomylić i przypadkiem nie zmienić parametrów innego klipu. Bo zobaczcie, że tutaj, jak zaznaczę sobie tutaj nasze tło, to zobaczcie, że tu zaznacza mi się napis Lego Fortnite. Więc to wcale nie będzie działało tak, jak myślicie, że jak zaznaczycie sobie w edicie, to w kolorze będzie tak samo. Właśnie nie. A więc teraz troszeczkę o edytowaniu koloru. Oczywiście ja nie jestem jakimś wielkim bogiem edytowania kolorów, ale co nieco wiem, więc to co nieco wam przekażę. Jeśli chcemy na przykład, żeby coś nam stało się nagle szare, to dajemy sobie SAT. SAT zmniejszamy, SAT możemy również zwiększyć i wtedy będzie super kolorystyczne. Ale jak gdy SAT sobie damy na 0 lub tam inne mniejsze wartości, to nasza ziemia po prostu stanie się szara. Stanie się w barwach neutralnych, nie będzie w niej ani jednej barwy innej niż biała, szara i czarna. Teraz, jeśli chcemy sobie przyciemnić, to dajemy shadow, czyli nasz cień dajemy sobie największy. Dajemy sobie również, wyłączymy highlight. A czekajcie, bo ja to robię. A, pomyliłem się na tym, co ja sam mówiłem o tym. Tutaj musimy na planecie dać na maxa shadow, na maxa highlight i wtedy dostaniemy ciemną planetę. Z pewnością wielu z was się jeszcze mnie zapyta, jak usunąć green screena. Otóż na to jest prosta rzecz. Wybieramy sobie na przykład, w moim przypadku jest to łapka w górę i sub z dzwonem, ja sobie to tak nazwałem. Wklejamy to do naszego filmu. Tylko bylebyśmy nie zjedli twojego filmu wcześniejszego, tylko dajemy to nad. Teraz wchodzimy sobie w Resolve FX, zjeżdżamy w dół, aż znajdziemy Resolve FX Key i wybierzemy sobie 3D Keyer. Wrzucimy to w naszego green screenka. Teraz wybieramy sobie tutaj OpenFX Overlay. Wchodzimy w inspektora, wchodzimy w Effects i tutaj wybieramy nie pierwszy, nie drugi, tylko trzeci pędzel. Trzeci pędzel to jest nasz klucz. Teraz klikamy lewy przycisk myszy na zielone. Proszę, zrobiło nam się tak. Ale zobaczcie, u góry jeszcze mamy błąd. Na dole przy zielonym też jeszcze mamy błąd. Więc robimy to tak, żeby idealnie domodelować to. Powoli, powoli zmniejszamy. Powoli zmniejszamy to. Powoli zmniejszamy kolor, aż dojdziemy do całkowitej bieli.
I będzie fajnie. Możemy jeszcze dać sobie funkcję Despill. Funkcja Despill oznacza, że robimy z naszego green screena szary odcień. Nasz green screen po prostu staje się szary. No i powoli zbliżamy się do końca tego odcinka, więc na koniec jeszcze pokażę Wam, jak wyrenderować film, czyli zapisać go, ale nie w formie pliku DaVinci Resolve, czyli .drp, tylko w formie na przykład MP4. Więc zapraszam, wchodzimy w siódmą kategorię, lekko Wam to na chwilę zetnie program. Oczywiście nasz program nie jest dostosowany do komputerów o słabszej wydajności, do takich słabszych, które nie dają po prostu aż tak dobrze rady. Więc jeśli macie taki komputer, to jak najszybciej wywalcie ten program, bo tylko wam go zniszczy. To jest program dla mocnych sprzętów. Więc tak, jeśli chcemy wyrenderować i wideo, i audio, więc tutaj nie robimy w audio nic. Format wybieramy sobie oczywiście MP4, PNG nie bierzemy, JPG nie bierzemy, bo to nie jest screen. QuickTime też nie bierzemy, bo to będzie zaraz jakiś dziwny plik. Klikamy Add to Render Queue. Oczywiście tu możemy sobie jeszcze wpisać nazwę pliku i wybrać lokalizację. Jednak jeśli tego nie zrobimy, zrobimy sobie to tak, że wybierzemy sobie powiedzmy folder wideo w moim przypadku. Weźmiemy sobie tutaj, nie wiem, nazwę tak. Save, add to render queue i wybierzemy sobie tu po prawej render all. I po pewnym czasie film nam się wyrenderuje. Oczywiście ja nie będę czekał na jego wyrenderowanie, bo nie usunąłem końca. Po prostu sobie zastopuję. Będziecie mieli po prostu render at i pokazany czas, w którym wam się film wyrenderował. Jednak jakby się wam praca zatrzymała, to będziecie mieli komunikat job cancelled. I będzie to w tej formie. Także mam nadzieję, że wam w czymś pomogłem. Film był głównie zadedykowany do Kaczora, który prosił mnie o ten poradnik. Ja niestety musiałem go trochę odwlec w czasie, ponieważ nie miałem aż tyle czasu, żeby go nagrać. Więc teraz go, Kaczor, dostajesz. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony. No i w razie pytań możecie oczywiście pisać. Komentarze są do waszej dyspozycji, widzowie. No i co, zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli się podobało. Polecam zajrzeć na mój kanał i na resztę kanałów, które znajdziecie w opisie. My widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema!